Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Konrad, a to jest kolejny replay z gry League of Legends. Replay został wysłany przez użytkownika Lukaszenko. Jest to gra rankingowa mniej więcej na 1700 elo. Z tego, co się orientuję, zawodnik pochodzi tutaj z platformy East, czyli powiedzmy teoretycznie typowej dla Polaków. Mam nadzieję, że to będzie ciekawa gra. Sądząc po pikach, będzie gra dość, dość wyrównana. Raczej late game'owe postacie, więc tutaj powinno być ciekawie, biorąc pod uwagę, że tutaj Orianna, Gragas na midzie, więc to na pewno, na pewno będzie ciekawa linia. Jak widzimy w drużynie czerwonych nietypowy jungler Sejuani, nie wiem, czy to będzie dobre wyjście, uważam, że ten champion trochę słaby w porównaniu do Maokaia, który jest naprawdę postacią typowo tankowo late game'ową, jego ulti no przekozackie, nie da się ukryć.
30 seconds until minions
Tutaj myślę, że żadnego invade'u nie będzie, będzie spokojnie, zaczęcie tutaj od wilków w wykonaniu Maokaja i Prosiaka, jeżeli tak można mówić. Tak jak mówiłem, nie będzie tutaj invade'u, widzimy, wszyscy spokojnie coverują, więc pozostaje nam chwilę poczekać na pierwsze jakieś akcje, które będą miały miejsce.
Minions have spawned.
Jestem ciekaw, czy tutaj Sona z Ezrealem zdecydują się zrobić golemy, bo to jest, z tego co wiem, gra jeszcze z sezonu drugiego, czyli całkiem, całkiem dobre możliwości robienia przez bot tych golemów na pierwszym levelu. No nie, jednak nie zdecydowali się. Moim zdaniem błąd, bot powinien zrobić te golemy. Fakt, straciliby trochę HP, ale zawsze byliby te pół levelu, może trochę więcej do przodu. Maokai tutaj standardowo od sadzoneczek i od blue.
A summoner has reconnected.
Co sądzę o pikach? No top Kazik versus Lee Sin. Uważam, że to może być dość, dość ciekawy setup. Problem będzie, jeżeli Lee Sin zgarnie kilka killów, to wtedy już będzie. Ale tutaj widzimy wczesny gank. Drużyna czerwonych tutaj czai się chyba na tego Ezreala i Thompsona. Tutaj wymiana pomiędzy Ezrealem a Gravesem, poszedł Flash Exhaust. Janna bardzo, bardzo, bardzo mocno obita. Shieldowała się sama, tutaj weszło jeszcze jedno Q do Ezreala, ale widzimy, że jungler drużyny czerwonych nie odpuszcza, nie odpuszcza. Tutaj chcą zgarnąć te kille, chcą zgarnąć te kille i czy będzie pierwsza krew? Widzimy bez Summoner Spell, to już chyba został nam ten Ezreal, tak jest, bez Summoner Spell, tutaj Sona z Ignite'em, ale sflashowała się. Bardzo, bardzo agresywna gra ze strony tej junglera drużyny czerwonych.
Myślę teraz spokojnie, spokojnie będzie dofarmianie się. W międzyczasie Lee Sin wrócił tutaj na topa, jest level do tyłu. Miał problemy chyba z połączeniem, ale Sejuani znowu tutaj wpada chyba na mida. Jednak nie tylko przebiega. Widzimy, że chyba będzie dość, dość agresywnym junglerem. W międzyczasie na topie wywiązała się walka. Kaj tutaj zebrał strzał od wież, troszkę go obiła, ale Lee Sin widzimy dwa levele w plecy, teraz będzie to nadrabiał. Walka chyba jakaś będzie tutaj na bocie. Tutaj tylko lekkie połki, lekkie połki, ale widzimy tutaj Ezreal obił lekko tego Gravesa. Uważam, że Ezreal mimo wszystko w tym setupie będzie faworyzowanym czempionem. Ma możliwość odskoku, w międzyczasie walka na topie, tutaj widzimy bardzo, bardzo mało życia ma ten Maokai i pada pierwsza krew w wykonaniu Lee Sina, to jeszcze będzie walka. Czy padnie ten Gragas? Tak jest, Gragas padł tutaj, frag w wykonaniu Oriany 1 do 1, mimo wszystko trochę lepsza sytuacja drużyny czerwonych, ponieważ ta pierwsza krew trochę więcej złota. Dodatkowo tutaj Kazik będzie chyba miał lekki problem, pomimo tego, że Lee Sin jest 10 do tyłu w minionkach, ale zgarnął killa, ma już swojego pierwszego Doran Blade'a. Kazik tutaj spokojnie, spokojnie farmi sama asysta, w międzyczasie obijany Graves. Spadło mu zdrowie do jakichś 30%, tutaj widzimy, że Ezreal na full praktycznie. I jest agresja ze strony Ezreal, nie wiem, czy tak koniecznie bardzo powinien wchodzić tak do przodu, no ale cóż. W międzyczasie jungle drużyny czerwonych zrobił sobie spokojnie reda, Maokai robi tego reda w tym czasie. Walka to jakaś na topie, widzimy, wywiązała się lekka. Czy ten Lee Sin bardzo agresywnie tutaj poczyna sobie z tym Kazikiem i nie trafia, trafił jednak i tak jest, to będzie kill dla Lee Sina. Lee Sin 2-0 w tym momencie. Kazik myślę, że powinien tutaj zmienić taktykę swojej gry w tym momencie, jeżeli Lee Sin już tutaj łapie kolejnego killa, także pierwszy oczywiście trochę nie z jego strony, w zasadzie tutaj zabił Maokaja, ale drugi ewidentnie wina Kazika. Zobaczmy, wróćmy na tego bota tutaj. Graves strasznie harasowany, tutaj Ezreal daje dobry damage. Będzie schodził Gragas, nie, Gragas się jednak cofa na mida, tutaj będzie walczył z Orianą. O, widzimy, zakrada się tutaj Maokai. Czy będzie to właśnie ta możliwość? Tutaj widzimy, chyba stoi ward, tylko nie wiem, czy to jest ward drużyny czerwonych. Chyba tak, to jest ward drużyny czerwonych, stoi w wardzie, a w międzyczasie wpada Gragas na bota z junglerem drużyn niebieskich. Ezreal bardzo, bardzo mało HP. Tutaj Sona tutaj padnie, zostawiona przez kolegów. Nie ma szans, tak jest, Sona pada. 3 do 1 dla drużyny czerwonych. A na topie, wróćmy tutaj na topa, bo ten Lee Sin poczyna sobie tutaj naprawdę nieźle. Jednak wycofuje się, patrzmy, co się dzieje na bocie. Schodzi Oriana. Trochę za późno chyba. Tutaj nic już nie zdoła zrobić.
Tutaj walka na topie, Lee Sin znowu bardzo, bardzo agresywnie walczy z tym Kazikiem. W międzyczasie walka jeszcze tutaj jest w dżungli drużyny niebieskiej. Czy tu będzie double kill? Popatrzmy. Na pewno pada Orianna, tak jest, Gragas zgarnia killa, 2-1 na Gragasie. Te beczki na pewno będą bolały, chociaż widzimy, że tutaj Orianna poszła w czaliskę, dobry item, na pewno jakaś odpowiedź na ten damage. Ezreal troszeczkę chyba będzie w plecy w tym momencie, 42 farmy do 28, ale tutaj będą dwa Doran Blade, już Ezreal musi się wycofać, żeby jakoś odpowiedzieć na te zwiększone obrażenia. Popatrzmy na topie cały czas bardzo agresywnie ten Lee Sin i to będzie chyba trzeci kill, tak jest, Lee Sin 3-0 w tym momencie. Kazik totalnie wyautowany z gry, jeżeli tutaj nie będzie pomocy junglera drużyny niebieskich, Maokaja, to będzie naprawdę ten Lee Sin bardzo problematyczną postacią. Widzimy, że tutaj już naprawdę ten Lee Sin 3-0. Dobra zaliczka na późniejszą fazę gry. Na bocie widzimy, że tutaj tak na dobrą sprawę Ezreal trochę odstawił w farmie tego Gravesa, ale teraz Graves będzie miał czas, żeby dofarmić. Ezreal cofnie po itemy, obstawiam, że to będą pierwsze składniki Trinity Force'a. Prawdopodobnie Phage, tak jest, mamy Phage'a, dwa potki. Także tutaj bez żadnych udziwnień. Mam nadzieję, że tutaj Ezreal będzie bardzo, bardzo aktywnym graczem, ponieważ jak wiadomo, AD Carry wygrywają te late game'owe gry tak na dobrą sprawę. To od nich wszystko jest uzależnione. Będą robione pierwsze blue buffy, w zasadzie drugie, pierwsze dla midlanerów. Tutaj blue dla Oriany zawsze spoko, dla Gragasa to samo. Gragas tutaj wydaje mi się, że to będzie Deathfire Grasp. Będzie chciał tutaj ściągać prawdopodobnie na combo tą Orianę. Nie wiem, czy mu to się uda, biorąc pod uwagę, że tutaj będzie na pewno budowany Graal. W międzyczasie spokojna farma na bocie i podbiega znowu jungle drużyny czerwonych. Proszę zobaczyć, jak bardzo agresywnie gra ten zawodnik. Niezauważony wbiega w tym momencie. Jeżeli tutaj będzie push, a wydaje mi się, że będzie ta linia przepchnięta, trochę będzie miał doskonałą okazję do zgarnięcia killa. Sona niczego nieświadoma wpada, tutaj dostaje olbrzymiego nuka. Ale niestety, niestety tutaj nie ma killa. Czy ten Graves spadnie? Bardzo mało HP, Ezreal tutaj powinien go gonić. Widzimy, Ezreal ma już szósty, ale niestety nie ma ulti, więc tutaj bez killi, bez killi na tym bocie. Naprawdę ciekawe, ciekawe zagranie ze strony drużyny czerwonych. Pozwolili spokojnie podejść junglerowi do tego krzaka. W tym momencie tutaj był wysunięty bardzo, bardzo Ezreal z Soną i kiedy chcieli podejść, momentalny, momentalny atak. Naprawdę fajne zagranie. Patrzmy, jak wygląda to na midzie. Na midzie 51 do 44, 10 do przodu od Lauriany.
W międzyczasie Graves tutaj bardzo mało HP i pada Ezreal. Czy Ezreal zginie? Ezreal też, czyli wymiana 1 za 1. Trochę niekorzystna dla drużyny niebieskich, ponieważ killa zgarnęła tutaj Sona, a nie Ezreal, a dla drużyny czerwonych zgarnął Graves, czyli de facto jest troszeczkę, troszeczkę do przodu. Patrzmy tutaj, junglerzy obu drużyn są w okolicach mida. Czy będą to jakieś ganki na midzie? Wydaje mi się, że nie. Sejuani robi swojego reda po raz kolejny, drugi raz w tej grze. Myślę, że gdyby ten red powędrował do Lee Sina tutaj na tego topa, ten Kazik naprawdę by nie miał szans. Kolejna agresja ze strony Lee Sina, Matko Boska, 4-0 dla tego Lee Sina, 50 creepów w 10 minucie. Nie jest to oszałamiający wynik, ale biorąc pod uwagę ilość jego killi, tutaj naprawdę, naprawdę dobrze sobie radzi ten zawodnik. Nie wiem, czy tylko będzie, czy Lee Sin zdoła wykierować tą grę. No już tak jak mówiłem, tutaj ewidentnie, ewidentnie czempioni, którzy walczą w zasięgu, tacy jak Ezreal, Graves, popularnie mówiąc AD Carry. Tutaj walka na midzie. Jednak nie Orianna się wycofuje. Wróćmy do tego, co mówiłem. Czempioni, którzy są czempionami dystansowymi, typowymi AD Carry, oni wygrywają gry i tutaj absolutnie nie ma co ukrywać. Kolejny gank. Czy będzie beczka od Gragasa? Była, ale nie takiej beczki się spodziewałem. Orianna tutaj naprawdę, naprawdę pewnie czuje się na tym midzie. Wie, że może robić tak na dobrą sprawę. Jeszcze przychodzi Lee Sin, trzech na tą biedną Orianę siada i w tym momencie chyba dopiero się wyłoży, ale jeden za jednego, naprawdę bardzo, bardzo dobra gra ze strony Oriany. Pomimo takich gangów tutaj potrafi się utrzymać, potrafi zrobić konkretną farmę, więc naprawdę wysokiej klasy zawodnik. Wróćmy w międzyczasie na bota, widzimy zwardowany tutaj krzaczek, trójka zwardowana przez niebieskich, natomiast przejście tutaj od smoka jest pinkiem przez drużynę czerwonych. Myślę, że tutaj Prosiak, jeżeli będzie podbiegał, to natknie się na Sonę, tak jest. Aj, Sona nie trafiła, nie trafiła tutaj swoim, to było chyba ulti, z tego co się nie mylę. Tak, to było ulti, a w międzyczasie tutaj będzie wywiązana walka. Pytanie tylko, czy na pewno drużyna niebieskich chce walczyć. Ulti poszło tutaj od Prosiaka i czy ta Sona się wyłoży? Tak, Sona się wykłada, ale tutaj będzie chyba wymiana dość korzystna dla drużyny niebieskich. 2 za 1. Dwa fragi dla Łukaszenki, jeżeli mylę twój nick, przepraszam bardzo. Maokai tutaj naprawdę, naprawdę fajnie wszedł. Tutaj czyści, czyści te wardy, teraz Oracle bardzo, bardzo fajnie zagranie z jego strony. 12 minuta, czyścimy wardy, fajna sprawa, na pewno będzie bardzo, bardzo irytujące dla supporta drużyny czerwonych. Dość jednak ryzykowne zagranie, ponieważ jeżeli ten Maokai tutaj padnie, to będzie 400 golda w plecy.
Więc tak średnio, ale tutaj już tutaj rzuca się na Gravesa, zadaje olbrzymie obrażenia, Ezreal tutaj jeszcze walczy. I czy się spali ten Graves? Tak, Graves się spala, tutaj kill dla Ezreala jest 1-1, 3 asysty. Także naprawdę, naprawdę nieźle ten Ezreal sobie poczynia. 78 creepów w 12 minucie, całkiem dobry wynik. Jak widzimy, jungler drużyny czerwonych wpada po raz kolejny na mida. Ta Orianna nie ma łatwego życia, beczka od Gragasa, duże obrażenia, ulti od Orianny, fenomenalne zagranie. Czy ta Orianna się utrzyma? Orianna się utrzymuje. Kolejnego fraga zgarnia Łukaszenko, tutaj jeszcze goniony, goniony jungler drużyny czerwonych. Czy to będzie 2 za 0? Popatrzmy, patrzmy, tutaj zbiega Lee Sin, zbiega Kazik. Kazik skacze tutaj na tą Sejuani. A nie bardzo, nie bardzo rozumiem. No zgarnia tego killa, zgarnia tego killa. Pytanie teraz tylko, czy będzie uratowany? Czy ten Lee Sin będzie go gonił? Naprawdę bardzo mała ilość HP, bardzo, bardzo dużo szczęścia w tym zagraniu. Na pewno tutaj będzie ciekawa gra late game'owa. Obstawiam, że to naprawdę, naprawdę będą ciekawe teamfighty, ciekawe zwroty akcji, także gra zapowiada się naprawdę bardzo dobrze. Ezreal tutaj 13 minuta robi swojego pierwszego reda. Na pewno bardzo, bardzo duży boost to będzie dla niego do obrażeń i do spowolnienia, także niewątpliwa przewaga tutaj będzie nad tym Gravesem, który tutaj 1-2. Natomiast Ezreal 1-1, ale z red buffem, trochę do przodu w farmie, 20 minionów. Jak wygląda to w Global Goldzie? W Global Goldzie jest porówno 17 300 do 17 400, także tutaj 100 golda różnicy, tak na dobrą sprawę to jest nic. W killach równo, także 9 do 9 wyrównana, bardzo wyrównana gra poza tym topem, ponieważ tutaj ten Lee Sin naprawdę już w 15 minucie Brute Trister 5-1, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobrze sobie radzi. Ten Kazik ma problem, ale teraz tutaj podchodzi jungler drużyny niebieskich, Maokai. Pytanie, czy tutaj zgarną tego Lee Sina, obstawiam, że powinni go tutaj zabić. Tak, tutaj frag w końcu Kazik fraguje tego Lee Sina. Kazik tutaj już jest 3-3, czyli już jest całkiem, całkiem nieźle do tych 5 do 2 Lee Sina, także tutaj Kazik ewidentny tych do Brutalizera. Zobaczmy tutaj na bocie, bo ponieważ jungler drużyny czerwonych czai się, czai się i mam wrażenie, że niebiescy nie są tego świadomi. Tutaj jest, chyba będzie miał okazję tutaj do zadania dość dużych obrażeń, ewentualnie zgarnięcia killa. Myślę, że to mu się uda, ponieważ linia jest puszowana, jeżeli ten Ezreal z Soną wyjdą trochę dalej, to i na pewno będą